Jak nazywa się charakterystyczna wietnamska zupa z makaronem ryżowym na bulionie wołowym? Pho. Jak nazywają się tradycyjne rzeźby w Kanadzie, wykonywane z drewna i rzeźbione w formie słupów? Słupy totemiczne. Jak nazywa się danie smażone w głębokim tłuszczu, które rozwinęło się w Japonii pod wpływem kuchni portugalskiej? Tempura. Jak nazywało się komunistyczne państwo związkowe z centrum w Rosji, utworzone w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku i rozwiązane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku? Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Jak nazywa się warstwa w stratosferze, która pochłania promieniowanie ultrafioletowe i chroni Ziemię? Warstwa ozonowa. Jak nazywa się kraj będący kontynentem otoczonym oceanami, słynący z występowania koali i kangurów? Australia. Kto jest uważany za jednego z najwybitniejszych kompozytorów muzyki barokowej? Johann Sebastian Bach. Jak nazywa się cząstka wchodząca w skład atomu, mająca ujemny ładunek elektryczny i krążąca wokół jądra? Elektron. Jak nazywa się monumentalna budowla z kamiennych bloków, wznoszona w starożytnym Egipcie jako grobowiec faraona, często o kształcie ostrosłupa o gładkich ścianach lub schodkowych? Piramida. Jak nazywa się w tenisie sytuacja, gdy wynik punktowy wynosi czterdzieści do czterdziestu? Deuce. Ile stopni wynosi w przybliżeniu kąt nachylenia osi obrotu Ziemi względem płaszczyzny jej orbity? Około dwudziestu trzech i pięciu dziesiątych stopnia. Jak nazywa się filozof egzystencjalizmu, który powiedział, że miłość nie jest rachunkiem, a jeśli zaczyna się ją liczyć, nie jest już miłością? Albert Camus, J R tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Jak nazywa się najmniejsza cząsteczka powstała z co najmniej dwóch atomów połączonych wiązaniem chemicznym?
Cząsteczka. Jak nazywa się krab żyjący na lądzie, który dzięki silnym szczypcom potrafi wspinać się na palmy kokosowe? Krab kokosowy. Jak nazywa się stan, w którym człowiek czuje się wykluczony lub nieuznawany przez innych? Poczucie wyobcowania. Jak nazywa się charakterystyczne danie z Meksyku, w którym do kukurydzianej tortilli wkłada się mięso, warzywa i inne dodatki? Taco. Jak nazywa się film, w którym chłopiec na rowerze przelatuje na tle księżyca? E T. Która część ludzkiego ciała ma najgrubszą skórę? Podeszwa stopy. Jak nazywa się trzeci co do wielkości kontynent na świecie, na którym leżą między innymi Kanada i Stany Zjednoczone? Ameryka Północna. Jak nazywa się organellum komórkowe odpowiedzialne za wytwarzanie energii niezbędnej do życia komórki, nazywane elektrownią komórki? Mitochondrium. Jak nazywa się charakterystyczna sałatka z Grecji z pomidorami, ogórkiem, cebulą i serem feta? Sałatka grecka. W którym roku po raz pierwszy kobiety wzięły udział w Igrzyskach Olimpijskich? Rok tysiąc dziewięćset. Jak nazywa się zboże pochodzące z Azji, które stanowi podstawowy pokarm dla około połowy ludności świata? Szecha. Dlaczego króliki zjadają niektóre swoje odchody po raz drugi? Lepsze wchłanianie składników odżywczych. Jak nazywa się tradycyjny nigeryjski instrument perkusyjny, rodzaj bębna? Talking drum. Z jakiego filmu science fiction pochodzi słynny cytat I'm your father? Gwiezdne wojny. Jaki kształt przyjmuje kropla wody w stanie nieważkości w kosmosie? Kształt kulisty. Jak nazywa się strategia, która sprawia, że konsumenci preferują daną markę i dokonują powtarzalnych zakupów?
Lojalność wobec marki. Jak nazywa się dział fizyki zajmujący się badaniem przepływu cieczy i gazów oraz działających na nie sił? Hydrodynamika. Jak nazywa się ta część układu nerwowego, złożona z mózgu i rdzenia kręgowego, która kontroluje wszystkie czynności nerwowe organizmu i przetwarza informacje? Ośrodkowy układ nerwowy. Jak nazywa się stolica Malezji, w której znajdują się bliźniacze wieże Petronas i współistnieją różne kultury? Kuala Lumpur. Jak nazywa się zjawisko, w którym w wyniku ruchu płyt tektonicznych lub uskoków ziemia się trzęsie, a jego siłę mierzy się w skali Richtera lub w skali magnitudy momentowej? Trzęsienie ziemi. Jak nazywa się piękne zjawisko świetlne pojawiające się na nocnym niebie w pobliżu biegunów Ziemi? Zorza polarna. Jak nazywa się usługa, która pozwala szybko znaleźć w internecie potrzebne informacje? Wyszukiwarka internetowa. Który kraj Azji Południowo-Wschodniej, słynący z zupy pho oraz zatoki Halong o szmaragdowych wodach, ma takie właśnie określenie? Wietnam. Jak nazywa się starożytny rzymski filozof, który powiedział, że szansa przychodzi do tych, którzy są przygotowani? Seneca, pierwszy wiek N E. Jak nazywa się największy las deszczowy na świecie? Amazonia. Jak nazywa się choroba, w której przy gwałtownym wynurzeniu się po nurkowaniu w organizmie tworzą się pęcherzyki azotu, powodując bóle stawów i wysypki skórne? Choroba dekompresyjna. Jak nazywa się palma z Seszeli, słynna z ogromnych nasion w kształcie pośladków, zwana zakazanym owocem? Coco de Mer. Który kraj uchodzi za najsłynniejsze miejsce pochodzenia kawy na świecie? Etiopia. Dziękujemy za oglądanie do końca. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki Tobie możemy tworzyć nowe quizy.